Cześć, jestem Peter, tej kolejny odcinek zagrajmy Rise of Tomb Raider. W poprzednim odcinku skończyliśmy przy tym ognisku. Więc dzisiaj kontynuujemy misję o nazwie Misja ratunkowa.
Tutaj oddział piąty. Wchodzimy do katakumb. Potrzebujemy wsparcia.
Dobrze, idziemy.
Rzućmy po prostu kilka granatów i po...
Żebyś wiedział.
Trzymać pozycję! Podeprze cię!
Próbujcie tylko! No dalej!
Widzę intruza!
Jacob. Już po nich.
Obawiam się, że to jeszcze nie koniec walki.
Opowiesz mi więcej o tym miejscu?
Zasłużyłaś na to. Chodź ze mną.
Samodzielny ten wchodzimy, lol. Chodzimy po powietrzu, lol.
W starożytnych czasach nasz prorok przyniósł boskie źródło do tej doliny. Moi przodkowie zbudowali Kitież, aby chronić je przed zewnętrznym światem.
Po co? Czym jest boskie źródło, Jacob?
To artefakt z zamierzchłych czasów. Wierzymy, że kryje fragment duszy Boga. Legenda głosi, że ci, którzy ujrzeli boskie źródło, stali się nieśmiertelni.
Ale do tego miejsca zawsze ciągnęło żądnych władzy.
Trójca.
Tak. Pragną pogrążyć cały świat w ciemności. Jeśli opanują źródło, ich żołnierze będą niepokonani.
W takim razie pomóż mi je znaleźć, zanim oni to zrobią.
To nie jest twój obowiązek.
Oczywiście, że tak. Mój ojciec zginął za to.
Nie możesz wypełnić pustki w środku, Laro. Możesz ją tylko wyzwolić.
Znajdę je. Z twoją pomocą lub bez.
Czekaj!
Sofio, puść mnie. Muszę zrobić wszystko, co w mojej mocy.
Rozlałaś dla nas krew. Chcę pomóc.
Wiesz, gdzie jest Atlas?
W katedrze. W podziemnych archiwach. Ale nie pójdziemy tam z tobą.
Czemu? Co tam znajdę?
Są tam inni. Nieśmiertelni. Zabiją wszelkich intruzów. Mój ojciec uważa, że powstrzymają trójcę.
Nie mogę ryzykować.
Wiem. Proszę, weź to. Pomoże ci dotrzeć do katedry.
Księgarka? Zwoliny. Zdobywano tym i w tym momencie sobie zapiszemy. I w tym momencie skończymy sobie filmik. Dokończymy go w kolejnym. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!